Stara ekipa wita Was bardzo serdecznie. W tym momencie można byłoby zacytować jeden z utworów pana Tolkiena, Powrót Króla. Zaczynamy. pierwszego kwietnia, Bajów Pletnia. pierwszego kwietnia jest dziewięćdziesiątym pierwszym, w latach przestępnych dziewięćdziesiątym drugim dniem w kalendarzu gregoriańskim. Do końca roku pozostaje dwieście siedemdziesiąt cztery dni. Gimnazjaliści do egzaminów pozostało wam sześć dni. Pogoda na dwunasty dzień wiosny to dziewięć stopni Celsjusza w dzień, natomiast cztery stopnie Celsjusza w nocy. Szansa na opad jest spora. Imieniny dzisiaj obchodzą Grażyna, Zbigniew oraz Celsjusz, Makary, Hugo, Irena i Jakubina. Kącik, pącik, historia Polszy. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku król Stefan Batory założył Uniwersytet Krakowski. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym Komitet Narodowy Polski w Poznaniu zniósł część obowiązków chłopskich wobec dworów. W dwa tysiące szesnastym wystartował program państwowy Rodzina pięćset plus. Historia ze świata. W czterysta pięćdziesiątym siódmym Majorian został obwołany przez wojsko cesarzem zachodniorzymskim. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym król Hiszpanii Karol trzeci wydał dekret nakazujący jezuitom opuszczenie kraju. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim w wyniku erupcji wulkanu Unzen na japońskiej wyspie Kyushu zginęło od piętnastu do pięćdziesięciu trzydziestu tysięcy osób. W dwa tysiące dwunastym weszła w życie Europejska Inicjatywa Obywatelska. Na świat dzisiaj przyszli. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym Tomasz Zamoyski, kanclerz wielki koronny, wojewoda kijowski, wojewoda podolski. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym Jonas Goncalves Oliveira, brazylijski piłkarz. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Sam Feldt, holenderski D J, producent muzyczny. W tym dniu odeszli z tego świata. W tysiąc sto trzydziestym drugim Hugon z Grenoble, francuski duchowny katolicki, biskup, współzałożyciel zakonu Kartuzów, święty. W tysiąc dziewięćset dwunastym Paul Bryce, francuski lekarz, anarchista, socjalista, polityk. W dwa tysiące osiemnastym Kazimierz Gierżot, polski pianista, pedagog muzyczny. Drodzy Państwo, teraz czas na trudne słowo. Tak? Naprawdę? Ja nie mogę, zaraz to przekażę. Niestety, drodzy Państwo, nie ma czasu ani na trudne słowo, ani na picie. Właśnie dostałem wiadomość o tym, że województwo podlaskie dokonało secesji z Republiki Polskiej. Na czele nowo powstałego państwa stanął pan Krzysztof Kononowicz. Mianował się on na wielkiego wodza, a jego przyboczny został mianowany na sekretarza państwowego pan major Suchodolski. Niestety, jak to bywa w nowych państwach, Nowi władcy próbują rozprzestrzenić swoją władzę. Dziś major Kononowicz ogłosił wszem i wobec, że postanowił zaatakować Białoruś, potem Ukrainę, Litwę, Łotwę, Estonię, zakończyć na Polsce. Co będzie dalej? Powiedział, że nie wie, że się zobaczy. Tereny te, jak wiadomo, są prawowitymi ziemiami Wielkiego Imperium Lechickiego. Może major Kononowicz próbuje odnowić to Wielkie Imperium Lechickie. Może. A może próbuje stworzyć coś totalnie nowego, a może jeszcze coś innego, jak na przykład Wielki Kanat Mongolski. A może na przykład Święte Imperium Rzymskie? Kto wie? Ale kontynuując. Trudne słowo na dziś to dezynowoltura, czyli zbyt swobodne zachowanie wobec kogoś, które świadczy o lekceważeniu go. Hmm, to tyle. Dziękuję Państwu na koniec. Pamiętajcie, strzeżcie się majora Kononowicza.